Wiemy dobrze, że słowa pouczają, a przykłady pociągają. A jak było w życiu świętego Franciszka? Czym fascynował ludzi? Bardziej elokwencją, przepowiadaniem czy stylem życia? Pokój, dobro, witam Was bardzo serdecznie. Cieszę się, że spotykamy się na kolejnym Słowie na Dobranoc w czwartek, a skoro czwartek, to od dłuższego czasu poświęcamy to nasze wieczorne spotkanie świętemu Franciszkowi z Asyżu. Czytamy jego biografię napisaną przez Tomasza z Celano. Dzisiaj 10. rozdział. Rozdział, który Tomasz zatytułował Przepowiadanie Ewangelii, wieszczenie pokoju i nawrócenie pierwszych sześciu braci. A więc dzisiaj o tym, jak to przepowiadanie Franciszka, jego przykład życia przyczynił się do tego, że ta wspólnota, właściwie nie, bo on był sam, to właściwie wspólnota dopiero zaczęła powstawać, tworzyć się. O, bo chciałem powiedzieć, że się wspólnota rozrosła. Nie, Franciszek był sam, potem zaczęli do niego dołączać poszczególni współbracia. I o tym w dzisiejszym słowie serdecznie zapraszam. Franciszek odtąd z wielkim żarem ducha i radością umysłu zaczął wszystkim przepowiadać pokutę, budując słuchających słowem prostym, ale wielkim sercem. Jego słowo było jak płonący ogień, przenikało głębiny serca i umysły wszystkich napełniało podziwem. Zdawał się być całkowicie innym niż był przedtem, a patrząc w niebo nie chciał spoglądać na ziemię. Zapewne dziwne to, że rozpoczął przepowiadać tam, gdzie jeszcze jako dziecko uczył się czytać i gdzie później został ze czcią pochowany, jakby szczęsny początek zalecał jeszcze szczęśliwsze dokonanie. Gdzie uczył się, tam i nauczał. Gdzie zaczął, tam i szczęśliwie dokończył. W każdym kazaniu swoim, zanim zacytował zebranym Słowo Boże, najpierw wzywał pokoju, mówiąc: Pan niech was obdarzy pokojem.
Zawsze go najpobożniej głosił mężczyznom i kobietom, ludziom spotkanym i jego spotykającym. Dlatego wielu, co nie lubiło zarówno pokoju, jak i tego pozdrowienia, przy pomocy Pana całym sercem przylgnęło do pokoju, stało się synami pokoju i zdobywcami wiecznego zbawienia. Między innymi pewien człowiek z Asyżu, mający pobożnego i prostego ducha, jako pierwszy zbożnie naśladował męża Bożego. Po nim brat Bernard, przyjąwszy poselstwo pokoju, ochoczo podążył za świętym Bożym celem zarobienia na Królestwo Niebieskie. Przyjmował on często świętego Ojca pod dach, widział i obserwował jego życie i obyczaje, sycił się wonią jego świętości, przejął się bojaźnią Bożą i wzbudził w sobie zbawiennego ducha. Widywał go, że modlił się przez całą noc, że bardzo mało sypiał, że wielbił Boga i chwalebną Dziewicę Matkę Bożą. Dziwił się i mówił: prawdziwie ten człowiek pochodzi od Boga. Przeto pospieszył sprzedać wszystkie swe dobra i rozdał je ubogim, nie rodzicom. A przyjąwszy zasadę doskonalszej drogi życia, wypełnił radę świętej Ewangelii. Jeśli chcesz być doskonały, idź, sprzedaj wszystko, co posiadasz i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie. Potem przyjdź i chodź za mną. Dokonawszy tego, przyłączył się do świętego Franciszka, przyjmując jego życie i ubiór. Był z nim zawsze, aż do czasu pomnożenia się liczby braci, kiedy to na rozkaz czcigodnego ojca został wysłany do innych regionów. Jego nawrócenie do Boga stało się wzorem dla nawracających się co do sprzedania własności i rozdania jej ubogim. A święty Franciszek bardzo się ucieszył z przybycia i nawrócenia tak zacnego męża. Widział, że Pan troszczy się o niego, skoro dał mu tak koniecznego towarzysza i wiernego przyjaciela. Zaraz i drugi Asyżanin poszedł za nim, wielce godzien pochwały za swoje postępowanie, jako że to, co święcie rozpoczął, po krótkim czasie jeszcze święciej ukończył. A po nim niezadługo podążył brat Idzi, mąż prosty i prawy oraz bojący się Boga, który przez długi czas żyjąc święcie, sprawiedliwie i pobożnie, pozostawił nam przykład doskonałego posłuszeństwa, pracy ręcznej, życia samotnego i świętej kontemplacji.
Do nich dołączył jeszcze ktoś jeden, zaś brat Filip dopełnił liczby 7. Pan dotknął jego ust kamykiem czystości, iżby mówił o nim przyjemnie i słodko go wysławiał, a także by rozumiał i wyjaśniał Pismo Święte, chociaż się nie uczył, naśladując w tym apostołów, którzy choć prości i nieuczeni, mieli zostać książętami wśród Żydów. Taki oto kolejny fragment, dziesiąty już fragment, 10. rozdział biografii świętego Franciszka napisanej przez Tomasza z Celano. Tomasz wspomina o pewnych miejscach i osobach. Gdy mówi o miejscu, to ma na myśli to miejsce, gdzie Franciszek rozpoczął swoje życie, gdzie się uczył, gdzie był również później kanonizowany. Chodzi tutaj o kościół świętego Jerzego, który był tam, gdzie obecnie znajduje się kaplica Najświętszego Sakramentu w Bazylice Świętej Klary. I w tym kościele miały miejsce również uroczystości kanonizacyjne w 1228 roku. Tam też tymczasowo po śmierci Franciszka złożono jego ciało. Tomasz z Celano wspomina również o pierwszych towarzyszach świętego Franciszka. Byli to brat Bernard z Quintavalle, który zmarł przed sierpniem 1246 roku. Mowa jest też o bracie Piotrze Cattani, który był prawnikiem, kanonikiem katedry świętego Rufina w Asyżu. Później był on również towarzyszem wyprawy świętego Franciszka na wschód, a po powrocie był wikariuszem generalnym zakonu. Zmarł w Porcjunkuli 10 marca 1221 roku. W zbiorze asyskim, czyli w takim dziele poświęconym życiu Franciszka, jego pierwszej wspólnoty, jest on nazywany ministrem generalnym. Brat Idzi, o którym tutaj też słyszeliśmy, wstąpił do zakonu 23 kwietnia 1208 roku. O wiele lat przeżył świętego Franciszka, zmarł prawdopodobnie 22 kwietnia 1262 roku. W rodzinie franciszkańskiej odbiera kult jako błogosławiony. Według tradycji za bratem Idzim poszli Sabatino, Marico, Jan della Capella i brat Filip Długi, który odegrał ważną rolę jako wizytator generalny sióstr Klarysek.
Tyle takiego dopowiedzenia, które znalazłem w komentarzu do tego, co napisał Tomasz z Celano. Dobrze, kochani, tyle na dzisiaj historii świętego Franciszka, który pociągał ludzi i słowem, głosząc wszędzie pokój i dobro, i oczywiście przykładem życia, bo słowa pouczają, ale przykłady pociągają. U Franciszka to genialnie współbrzmiało. Czego nauczał, tym sam żył. Wszędzie głosił pokój i dobro i sam żył tym pokojem i dobrem, a siłę czerpał, jak słyszeliśmy, z modlitwy. Z modlitwy, która trwała czasami całą noc, bardzo długo się modlił, wychwalał Pana i Matkę Najświętszą. No i w tym możemy Franciszka naśladować, w modlitwie, w której wychwalamy Boga, wychwalamy Matkę Najświętszą. I do tej modlitwy Was zachęcam i zapraszam, bo od razu po Słowie na dobranoc kompleta, czyli modlitwa na zakończenie dnia. Bardzo serdecznie zapraszam, a kto idzie spać, jak zawsze życzę dobrego, spokojnego wieczoru, dobrej nocy, pokój i dobro. Wszystkiego dobrego z Panem Bogiem.